Takie ciekawe jeziorko po drodze nam się ukazało i to nie jest tutaj przebarwienie na filmie, tylko po prostu woda jest naprawdę mocno różowa. Bardzo to ciekawie wygląda. Zjeżdżamy z góry, a tu takie różowe jezioro. A dzisiaj jesteśmy na plaży, bo nam się marzy taki wakacyjny klimat i do plaży się idzie taką uliczką ukwieconą wśród takich domków. Właściwie to są jakieś apartamenty do wynajęcia i takie hoteliki, ale zieleni jest tutaj całkiem sporo, kwiaty, no i przepiękna pogoda.
Ale piękne te kwiaty.
No i wchodzimy na plażę. Tu się wchodzi przez taką restaurację jakby. Można też od razu sobie lunchik spożyć. No i jest najbliżej po prostu. Są leżaczki, kalua. Można się napić kalua. I od razu tutaj mamy też taki chodniczek, żeby sobie stópek nie poparzyć. Parasolki. Można też zamówić posiłek od razu tutaj. Albo tam sobie usiąść na początku, gdzieś się widzieli, albo po prostu zamówić sobie bezpośrednio do leżaczka. Tutaj mamy kody QR. Jak sobie sczytamy taki kod, to od razu nam się menu pojawia. I idziemy, idziemy. I wychodzimy tutaj bezpośrednio na plażę. No właśnie pan przyniósł jedzenie. A plaża ma prawie 4 km. Taka woda tutaj jest czyściutka. Ludzie się bawią, grają w coś, jak widać. I ciągnie się, i ciągnie aż tam do tych klifów. Tam jakaś marina jest. Jak tu wcześniej troszeczkę snurkowałem, to były takie rybki, nawet nie małe wcale, w kolorze piasku, więc ich normalnie nie widać. Dopiero jak się zasnurkuje, to dopiero widać.
Musicie wiedzieć, że to jest plaża miejska, która znajduje się tak faktycznie w mieście. Dlatego jest tak dużo ludzi tutaj, chociaż jest też pełno pustych przestrzeni, gdzie można się samodzielnie rozbić. Natomiast jeżeli wyjedziemy poza miasto troszeczkę, to tam są identyczne plaże. Może nawet ładniejsze, w sensie, że mają więcej skałek, natomiast już będą znacznie bardziej puste. Chociaż też trudno powiedzieć, żeby ta była jakoś wyjątkowo zapełniona. Biorąc pod uwagę, jaka tutaj jest czysta woda, czysta i przejrzysta, to naprawdę ludzi jest tak w sam raz w ogóle nie przeszkadzająco. Jesteśmy na plaży niedaleko naszego hotelu. Plaża jak się nazywa, bo ja nie pamiętam. Plaka?
Agios Prokopios.
A, Święty Prokop, tak czy jak? Tutaj taką ciekawostką jest pan, który sprzedaje pączki. I
Teraz je degustujemy. O, słychać w tle pana chyba, jak śpiewa piosenkę, że sprzedaje pączki. I pączki są takie z dziurką, czyli donaty. Nie, że jestem smutna, bo mówię takim głosem, tylko tu jest strasznie dużo ludzi i jest mi głupio krzyczeć. No, dlatego tak cichutko mówię.
ja też mam takiego pączka. W każdym razie opinie, które na temat tego pana są, to jest
Ja to mogę. Że boskie są pączki. Pączki są...
5.0 praktycznie na Google Maps. I wszyscy wychwalają, że po prostu to są boskie pączki. No i jest to jakiś mityczny tutaj punkt turystyczny, tak? Oznaczony tak na Google Maps, że po prostu tych pączków trzeba spróbować, a pan bardzo szybko się przemieszcza, więc trzeba go łapać. Także kosztujemy, tak wygląda ten pączek.
I kosztuje 3 euro.
No tani nie jest, ale z drugiej strony warto.
Pączek.
Pączek jak pączek. W każdym razie ciepły i świeży.
Właściwie to nie jest pączek, tylko donat, no bo pączek wygląda inaczej. Dobry. Był ciepły, jak go kupiłeś?
Był ciepły, ale może się od słońca nagrzał, bo pan to na takiej tacy nosi.
Aha.
No w każdym razie degustujemy takie pączki.
A się pytać tamtej dziewczyny, czy chce pączka. To kupuję pączka dziewczynie. Tak uważam.
No tak, dziewczynie się zawsze kupuje pączki.
Nawet jak śpi, to jak wstanie, to na pewno z przyjemnością zje pączka. Nie, pan...
Przydałaby się jeszcze kawka nam do tego.
No, obok nas taka para leży. Znaczy się wypoczywa i dziewczyna zasnęła. I ten chłopak nie wiedział, czy ma jej kupić tego pączka, bo ten pan tylko się tu przemieszczał chwilę. I się jej pytała, ale ona śpi, więc nie słyszę. Więc ja odpowiedziałam, że jak się obudzi, na pewno ona zje tego pączka. Ale pan chyba nie zrozumiał dygresji, że tak ma kupić tego pączka, więc nie kupił.
Że dziewczynie należy kupować pączki nawet jak śpią.
No właśnie.
No dobra. I to tyle na temat mitycznego pana, który sprzedaje pączki.
I tak sobie tutaj siedzimy na gorącym kamieniu jak jaszczurki. A tak wygląda plaża Agios Prokopios. Tu są kamyki nagrzane słońcem. Kalispera. No i kolejna kolacyjka. Jesteśmy w naszej miejscowości, tam gdzie mieszkamy i dzisiaj tutaj jemy kolację. Bartek je sałatkę gyros z...
Sałatka gyros jest z pitą, serkiem halloumi. Tutaj mamy kawałki gyrosa. To jest kurczakowy gyros.
To
No i sałata, jakiś sosik jest do tego, no i też mamy kukurydzę. Wszystko razem do kupy wymieszane i pita jest pokrojona na takie kawałeczki. Natomiast Magda tutaj ma gyrosa też kurczakowego, ale już w picie razem z frytkami.
zajadamy.
Rzutem na taśmę dotarliśmy po kolacji na tak zwaną hawajską plażę. Może dlatego, że tutaj właśnie w ten sposób wygląda, takie zakole jest. No i też chyba uda nam się jeszcze zobaczyć zachód słońca. Popatrzmy na słonko zachodzące za, nie wiem za co, za następną wyspę albo za górę. Fajnie to wygląda, co nie? Słonko już zachodzi, widać. Nie wiem, to potrwa chyba kilkanaście sekund, może kilkadziesiąt i słonko całkiem zajdzie. Jak chcecie dotrzeć na hawajską plażę, to niestety trzeba po takim klifie się wspinać. Ale widać, że wszyscy dają radę. Na zakończenie dnia, już po zachodzie słońca, taka atrakcja turystyczna. Jest tu taki niedokończony albo też zniszczony hotel, który cały jest właśnie w takim graffiti wymalowany.
Νόμους, μην τους λες τον κόλπο. Βγάλε τα λεφτά σου και κλείσε τους στον δρόμο. Αν είχαν ευκαιρία θα σ' αφήνανε στον τόπο. Σου σφίγγουνε το χέρι για από πίσω σε σταυρώνουν.
Ήρεμα φλόρα για μη σηκώνεται ανάστημα. Φτιάξτε τα κοτσιδάκια σας και αφήστε τα παράνομα. Ερχόμαστε στη γειτονιά σας και πέφτει ξεβράκωμα. Θα μπούμε και στο σπίτι σας να πούμε και τα κάλαντα. Πρώτος νόμος, μην τους λες το κόλπο. Βγάλε τα λεφτά σου και κλείσε τους στον δρόμο. Αν είχαν ευκαιρία θα σ' αφήνανε στον τόπο. Σου σφίγγουνε το χέρι για από πίσω σε σταυρώνουν. Ήρεμα φλόρα για μη σηκώνεται ανάστημα. Φτιάξτε τα κοτσιδάκια σας και αφήστε τα παράνομα. Ερχόμαστε στη γειτονιά σας και
Pytacie mnie w komentarzach: Bartku, a jak wygląda wasz hotel? No więc zabiorę was na krótki spacerek po naszym hotelu. Tutaj mamy taki basen, tam widzimy recepcję, gdzie jemy śniadania. Tutaj mamy leżaczki. Za leżaczkami z tyłu znajduje się bar, w którym podawane są zimne napoje. No i w tej chwili idziemy w stronę naszych apartamentów, czy też takich budynków, w których mieszkamy. Tutaj jest takie przejście. Dość fajnie to wygląda. Tam w oddali widać miejscowość Naxos. Tutaj są jeziora, na których codziennie surferzy próbują swoich pierwszych kroków. Cały hotel jest dość mocno zazieleniony, ukwiecony. Także po takich schodkach się tutaj udajemy troszkę wyżej. Jest jeszcze lepszy widok. Każdy ma taki tarasik, że można sobie usiąść na swoim własnym tarasie. Rzut oka na basen. Przeróżne drzewa, są też drzewa owocowe. Jest dość dużo winogron zasadzonych. Tutaj, jak widać, rosną granaty. To są oleandry w różnych odmianach, białych, różowych i czerwonych. Takie, o, tu mamy gruszki na przykład rosną. Tam u góry to jest nasz pokoik. Taka spektakularna palma tutaj rośnie. Kolejne granaty. Piękne kwiaty. I kolejne schody do kolejnych apartamentów. Całość położona jest na takim lekkim wzniesieniu, trochę na zboczu wzgórza, a tam mamy w drugą stronę morze. Tutaj przy naszym pokoju rosną właśnie takie ciemne winogrona, dojrzałe już kiście o tej porze roku. Tam znowu mamy widok na morze. Tutaj jest parking dla samochodów, a z tyłu za hotelem wzgórze. No i kolejne jakieś pojedyncze apartamenty. Jedziemy teraz w góry i zobaczcie, jakie tutaj są widoczki. Taka wieś położona na zboczu górskim. Wszystkie domki na biało pomalowane, a tam daleko morze.
Siedzimy w aucie i możemy podjechać bezpośrednio do winorośli. A te krzaki takie urodzajne. A tutaj stojąc przy tej winnicy, tam szczyty gór, które widzicie, wydobywa się marmur naksański. Tak wygląda ścięty kawałek góry. Na parkingu jest też coś takiego jak karmnik dla kotów. Razem z mieszkankiem i z zabawkami. Zobaczcie, śmieszne to jest. Jesteśmy w górach w parku archeologicznym i idziemy zobaczyć niedokończone posągi bogów rzymskich i greckich. Idzie się taką ścieżką zalesioną, zacienioną i słychać tylko wokół cykady. No i doszliśmy. Tutaj znajduje się niedokończona statua mężczyzny wysokości mniej więcej 5,5 metra, którą datuje się na 560 rok przed naszą erą, a został wykonany z tego marmuru, z kamieniołomu, który żeśmy wcześniej widzieli. Ten marmur traktowany był jako jeden z ładniejszych i lepszych na całym Bliskim Wschodzie i w tej części Europy. W związku z tym właśnie tutaj były takie kamieniołomy. No a ten posąg po prostu uległ zniszczeniu i dlatego został w tym miejscu. Wyszliśmy z tego jednego stanowiska archeologicznego i kolejną taką ścieżką zmierzamy na następne stanowisko. Tutaj po drodze jakieś takie ciekawe, co to jest? Stolik, ławka. A to jest taka stara oliwka. Wygląda, jakby miała tysiące lat. Dojście do drugiego posągu nie jest zbyt proste, ale patrzcie, tutaj takie obeliski leżą. Są zbudowane schody. I nie wiadomo, czy te obeliski tu już były, zostały przeniesione, czy to po prostu kawałek góry albo zbocza górskiego. Idziemy dalej i szukamy tego drugiego posągu. To, co widzimy teraz, to jest po prostu antyczny kamieniołom. I tutaj mamy taki blok marmuru odłupany. Zobaczcie, w jaki sposób odłupywanie się odbywało. Takimi nawierceniami. A jest to datowane na 700 rok przed Chrystusem. Ciekawe, czym wiercili. Tak. Tam na szczycie z góry znajduje się drugi posąg, który jest bardzo podobny do tego pierwszego. Teraz wrzucę jego fotki. No my się niestety już tam nie wybieramy, dlatego że jest dosyć późno. Jeszcze mamy parę atrakcji na dzisiaj. A tu trzeba się wspinać, by było wysoko tam w góry. A tutaj jeszcze rzut oka na kamieniołomy współczesne i antyczne. Nie wiem, jak ludzie z ekologii do tego podchodzą, bo jednak krajobraz jest mocno niszczony w wyniku takich działań i pozyskiwania tego surowca. Z jednej strony szkoda krajobrazu, a z drugiej strony nie powstałyby te wszystkie wspaniałe rzeźby, które dzisiaj podziwiamy. Tutaj też ulice są tak ciasne jak wszędzie na całym Naxos, więc musieliśmy samochód zostawić na parkingu przed wjazdem do miasteczka. I teraz idziemy pieszo w stronę tych zachwycających uliczek. W Halki jest też taka fajna straż pożarna. Patrzcie, tutaj są takie wozy strażackie, też Steyr, ja to pamiętam jeszcze z lat chyba 70., może 80. Tu takie stare wozy strażackie. Wzdłuż głównego deptaku oczywiście same sklepiki z pamiątkami z marmuru. Tutaj też widzimy takie rzeczy. Wszystko z tego białego marmuru wykonane. Nawet tam zobaczcie, jest fotel marmurowy. No, oprócz mnie oczywiście. Co ciekawe, nawet chodniki są wykonane z białego marmuru. Chyba nie w każdym mieście są marmurowe chodniki. A tu mamy wieżę obronną, zabytkową, która w tej chwili jest przekształcona na jakiś hotelik i restaurację. Tak jak w każdym miasteczku, wzdłuż uliczek mamy oczywiście wszelkie rodzaju kawiarenki, restauracyjki i sklepiki z pamiątkami. Kościółek jest obowiązkowy w takim miejscu, a my idziemy takim deptakiem, taką uliczką, bo ponoć tutaj się wytwarza tradycyjny cytrynowy napitek. Nazywa się Kitron ten napitek. Kitron czy też citron. Więc idziemy w poszukiwaniu miejsca, w którym tenże Kitron jest sprzedawany. Muszę przyznać, że te uliczki są naprawdę bardzo urocze, ale jest tu troszeczkę pustawo. To ciekawe, bo dzisiaj jest piątek wieczór. Może jeszcze ludzie z plaży nie powracali. Dopiero może po zmroku zapełnią się te kawiarenki. Ale naprawdę jest tu bardzo, bardzo klimatycznie. No i też są takie bardzo klimatyczne restauracje. Zobaczcie, w jakiejś starej ruinie zaadoptowano to wszystko na restaurację.
Tu trochę wygląda, jakby się miało zawalić, ale chyba nieprawda, bo tutaj mamy szklane drzwi. I możemy wyjść na drugą stronę tutaj. O, patrzcie. Taka restauracyjka. Fancy mancy tak faktycznie. Zobaczcie te drzwi stare. Albo te na przykład. Naprawdę mega klimatyczne to jest wszystko tutaj. Nie, ja dalej idę tym przejściem, nie wiem gdzie. Tutaj chyba. Hello. Tutaj mamy kuchnię i wychodzę chyba na drugą stronę, tak mi się wydaje, więc przeszedłem przez te wszystkie restauracje. No tak, na to wygląda. Jestem na drugiej stronie. Już tu byłem. Muszę przyznać, że nie do końca się tego spodziewałem, ale mamy tutaj na takim ryneczku taki grill. Mięsiwa się pieką. No i tu jest taka kolejna restauracyjka, w której to mięsiwo też można spożyć. Tutaj mamy mapę. Właśnie znajdujemy się w Halki. Po drodze do najstarszego kościoła w mieście mijamy taki gaj oliwny. Zobaczcie, jakie to są stare oliwki, mają po kilkaset lat, to widać po grubości tych pni. Okazuje się, że do tego kościółka to jest całkiem daleko, trzeba wyjść za miasto, idzie się takimi, nie wiem, ścieżynkami. I te mury są z marmuru zrobione. Jakaś lewada, ale nie ma wody w niej. I teraz nie wiem, gdzie mamy iść, tam czy tam. Bo może być tam, a może być tam. Nie ma żadnego znaku. Spróbujemy tam. Jeszcze idziemy, jeszcze, jeszcze, ale takiego skupiska starych drzewek oliwnych to ja nie widziałem nigdy wcześniej. Że jeszcze kawałek się okazuje, że trzeba przejść. A tych oliwek takich, naprawdę tych drzewek oliwnych jest naprawdę mega dużo. Musiał to być duży, duży gaj oliwny. A po drodze patrzcie, kto tu zapękala. One tak same idą, ale ja. No nieźle. Chodź, chodź, chodź. Ciekawe, gdzie one idą w ogóle.
Do domu na kolację.
No nieźle. Ale cwaniary, gdzie one tu w ogóle na jakieś inne pasnisko? A ten się tu zabrał. O, jaki bykol. Ten jest wielki. A to nie jest on, tylko ona. Jeszcze wpierniczy sobie kolację w międzyczasie.
No i wygląda na to, że wreszcie żeśmy dotarli do tego najstarszego kościółka tutaj na całej wyspie. O, jakie stare oliwki tu są w ogóle. Znaczy drzewa oliwkowe. To jest ten kościółek. To w sumie on był położony w takim gaju oliwnym. Tak wygląda od przodu ten kościółek. Obawiam się, że może być zamknięty. Zaraz zobaczymy. No niestety nie zobaczymy go w środku.
Dzisiaj wieczorkiem jesteśmy w koktajl barze Kitron. O, tutaj nad Bartkiem jest nazwa. Takim najbardziej znanym barem z koktajlami w miejscowości Halki. Bartek pije soczek. Pewnie na pół go wypijemy. I tu jeden drink. Ze względu na to, że wracamy autem. Kierowca nie może pić. Ja spróbuję takiego drinka caipirinha, znaczy to nie jest prawdziwa caipirinha, tylko wariacja na jej temat, bo zamiast kaszasy jest ten likier Kitron. Także próbujemy. No i update co do drinka. Jest przepyszny, super kwaśny i pyszny.
A tutaj nasze autko z wypożyczalni Citroen C1, który nieźle całkiem się sprawuje w tych górach. Ma automatyczną skrzynię biegów, taki otwierany dach. Dzisiaj zachód słońca będziemy obserwowali na plaży Mikri Wigla, zwaną też plażą orków. Tutaj kitesurferzy trenują swoje umiejętności. A słońce już pomału zbliża się ku zachodowi. Jeszcze jakieś niedobitki tutaj widzimy. O tej porze jest naprawdę duży wiatr. W związku z tym chyba tylko ci najbardziej wytrwali profesjonaliści potrafią tutaj sobie polatać. Za kilkanaście minut słońce będzie zachodziło za wyspę Paros, którą tam widzicie teraz przede mną. No a tutaj panowie jeszcze walczą. Jak widzicie, akrobacjom nie ma końca. Z tyłu za mną Magda. Za chwilę będzie zachód słońca, także ja już siadam i szykuję się do tego wspaniałego widowiska. Magda już na mnie czeka, mamy kocyk i zaraz będziemy sobie oglądali, jak wygląda zachód słońca na Naxos, a słońce zachodzi za wyspę Paros.